No, znajdujemy się tutaj właśnie. Fajna fala jest. No, je, jest tutaj fajne muszelki są teraz i po prostu dużo jest do, do zobaczenia kilka tych dużo atrakcji. No, teraz podejdziemy tam bliżej. Fajnie. To jest fajna okolica, tak jak mówiłem, jestem na wycieczce i, i tak oglądam sobie fajne okolice. Te okolice się znajdują w Gdyni i, i już. O, to jest taka fajna muszelka. O, fajna taka muszelka mała. Jesteśmy teraz właśnie na takim tym, tym blisko tej takich pewnych sobie teraz oglądam. O, z tyłu statek płynie. No i tak, tak dalej, i tak dalej. No, a tu mam muszelkę. Mewy. Są takie fajne mewy tutaj. Teraz jesteśmy tutaj właśnie. Przychodzimy. O, to jest taka fajna plaża. Tu jest plaża i, i, i tyle. No. Tu jest teraz. Podejdziemy teraz tu bliżej. O. No i teraz tutaj. O. Z tyłu mamy te armaty. O, fajne armatki mamy. Z tyłu mamy takie armaty. No i teraz. No i tak sobie właśnie spaceruję. Jestem właśnie na wycieczce. Z plaży wyszłem i teraz yy, park zwiedzam. No, to tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.